Wigilia, poranek, godzina siódma. Śnieg prawie syntetyczny. Na zapleczu restauracji Astoria białe brzuchy zarzynają ryby. Lulajże rzężuniu, święcone żółtym sokiem, namaszczone solą. Dzwonka brzęczą o metalowe półmiski, a portfele jeżą się od łusek. Białe brzuchy są otwarte na świt. Białe brzuchy! Białe brzuchy! Wołają z uśmiechem dzieci, panierując się śniegiem. Ej wy, lepiej spiszcie ostatnie życzenia. W półce wyobraźni postawiłem figurkę, posążek Mejaźni.
Nie może istnieć dobro bez zła. Odrzucić zło to odrzucić dobro.
Ja jestem inna, ty jesteś inny, on jest jeszcze bardziej inny.
Gadają i gadają, przerzucają się słowami coraz szybciej i głośniej, nie mogę rozdzielić.
A na drugiej od góry półce wyobraźni postawiłem posążek, figurkę Mejaźni.
Nie może istnieć dobro bez zła. Odrzucić zło to odrzucić dobro.
Umysł może służyć duszy lub ciału.
Tasuje się. Piekło, niebo, niebo, piekło, wszystkie formy.
Gadamy, gadamy, gadamy we troje, jednym tembrem. Swedenborg rozróżniał jej po mowie, a ja nawet swego głosu rozróżnić nie umiem.
Ja jestem inny. Ty jesteś inny. On jest jeszcze bardziej inny.
Każda siła wykształca formę.
To nie ludzie słowa, ale słowa ludzi niosą.
On działa, ale nie ma konkretnej formy. Jest, lecz nie zwraca na siebie uwagi.
Przytłaczają mnie. Nie mogę odnaleźć żadnej cichej przestrzeni, żadnego azylu.
Wyczyść swój umysł!
Wyczyść swój umysł!
Wyczyść swój umysł.
Sformatuj się!
Sformatuj się! O śmierci.
Pani płacze? Dlaczego? Przecież Ojciec Święty jest pogodny i pragnie żegnać się z pogodą.
Módlmy się w wielkiej ciszy.
Fiat voluntas tua.
W przytomności najwyższej niech w skupieniu czuwa nasza miłość przy łóżku umierającego. Kartkuje tryptyk rzymski. Z słów Ojca Świętego mocno zapada we mnie cytat. Zatrzymaj się. To przemijanie
Ma sens.
ma sens?
Ma sens.
Ma. Ma sens.